Yvette Poplawska, Marcelku z rodzicami. Wasza bezwarunkowa ufność nam wszystkim wspierającym na świecie. Wasz pobyt w Brukseli jest wskazówką, jak żyć, jak wierzyć, jak ufnie z pokorą przyjmować serduszko na dłoni od obcych do niedawna ludzi. Jak wiarą napełniać jutro i przyszłość, że najczęściej spełniają się marzenia. Po trudach i znoju, po 11-letnim gradobiciu, w kalendarzu waszej rodziny zapisany niebawem wam będzie dzień jak siedmiobarwna tęcza po oczekiwaniu. Na Marcelka szczęśliwą transplantację wątroby.